Mamy trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Weronika Forgiel, zapraszam na Oaza News. drugiego czerwca na Polach Lednickich odbyło się kolejne spotkanie młodych. Udała się tam także grupa młodzieży z naszej archidiecezji.
Ola, gdzie ty się tak pięknie opaliłaś?
Na Lednicy.
Matko jedyna, Lednica, kiedy to było?
drugiego czerwca.
Wiesz co, ja też tam byłem i była cała nasza wspólnota ruchu Światło Życie, ale tam nie tylko mogliśmy opalić się w promieniach słońca na polu, gdzie było ciepło, chociaż my byliśmy ubrani na...
Życie. Bardzo. Biało.
bo byliśmy tam jako...
Tancerze.
Dokładnie, ale mogliśmy tam przede wszystkim złapać promienie doświadczenia obecności Chrystusa, młodego, żywego, pięknego Kościoła.
Tak, tak. Mogliśmy również wybrać go ponownie na swojego Pana i Zbawiciela.
Tak, bo przechodziliśmy przez bramę yy, rybę, symbol właśnie Chrystusa, brama trzeciego tysiąclecia. Yy, mogliśmy wysłuchać orędzia papieża, który zaprasza młodych ludzi do tego, żeby szli za Jezusem. No i to było piękne doświadczenie. Piękna liturgia, piękna Eucharystia, tańce, zabawa, radość, yy, młody, piękny kościół. Więc zapraszamy wszystkich, żeby pojechali za rok z nami w formie właśnie tancerzy na Lednicę.
Tak, tak. No jeżeli właśnie chcecie zobaczyć młodych w kościele, to myślę, że Lednica to jest doskonałe miejsce do ujrzenia tego, że faktycznie młodzi, młodzi są. W tym roku ile tam było?
Tak.
dwadzieścia tysięcy.
No, ponad dwadzieścia tysięcy młodych ludzi.
No właśnie.
I cały autokar naszej kochanej młodzieży oazowej. Więc jeśli się zastanawiasz, czy jechać za rok, odpowiedź jest prosta.
Tak, to nie zastanawiać się, po prostu jedź.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
drugiego czerwca w Archikatedrze Oliwskiej odbyły się święcenia kapłańskie. Wyświęceni zostali między innymi dwaj diakoni związani z naszą wspólnotą: Kacper Walkusz oraz Wojciech Michalski.
Ksiądz Wojtek Michalski, już dzisiaj mogę tak powiedzieć otwarcie. Wcześniej znaliście mnie jako kleryka, dzisiaj już jestem księdzem. Święcenia przyjąłem w ostatnim czasie, trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dziesiątej w Archikatedrze Oliwskiej. Najważniejszy dzień w moim życiu. Jeden na pewno z najpiękniejszych, jakie w swoim życiu przeżyłem, o ile nie najpiękniejszy. Towarzyszy mi z tego powodu ogromna radość. No i co tu więcej mówić, wyrażam swoją gotowość do posługi w ruchu Światło-Życie. Zapraszam na rekolekcje Oazy pierwszego stopnia oraz na moją nową parafię do Świętego Ojca Pio w Gdańsku na Ujeścisku. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Z Panem Bogiem.
siedemnastego czerwca w parafii Chrystusa Króla w Gdyni na Małym Kacku odbył się przedwakacyjny diecezjalny Dzień Wspólnoty z rozesłaniem animatorów na rekolekcje wakacyjne.
Cześć, jestem Klaudia, mówię do Was z Dnia Wspólnoty, który odbył się na Małym Kacku. E, Zaczęliśmy wszystko o godzinie trzynastej z zawiązaniem wspólnoty. Następnie odbyła się msza święta, w trakcie której nastąpiło rozesłanie animatorów na ich rekolekcje. Natomiast po Eucharystii odbyła się część oficjalna, e, na którą przybyło wiele znakomitych gości. Nastąpiło poświęcenie kamienia węgielnego, który został wbudowany na miejsce, gdzie powstanie nasz tutaj diecezjalny ośrodek. Przybyło wiele osób, było nas bardzo dużo. Był czas na posiłek, na rozmowy, na budowanie wspólnoty między nami. Więc myślę, że to był owocny czas, też w trakcie którego każdy znalazł coś dla siebie.
Dziękujemy wszystkim, którzy brali udział w wydarzeniach zorganizowanych przez naszą wspólnotę w tym miesiącu. Życzymy owocnie przeżytego czasu rekolekcji wakacyjnych oraz bezpiecznych wakacji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Oaza News już za dwa miesiące. Specjalnie dla Państwa Weronika Forgiel.
Co tu się stało?
Co się stało? Tu zaszła pomyłka, bo napisali ksiądz Andrzej Lojtyk, a umówmy się, to ja bardziej organizuję te rekolekcje.
Więc poprawione zostało.
Tak, tak. Będzie brzydko, stań ładnie. Było zawiązanie, była msza,
No i kamień i, i jedzenie.
kamień, i jedzenie i zamek buchany.
I zamek dmuchany.
Koniec, dziękuję Państwu.
I to tyle, na razie. To się wytnie, to się wytnie, to się wytnie.